Jestem Swietka Nowakowska z Od Smaków i Aromatów. Dzisiaj temat oleje i octy. Dzisiaj chciała Wam opowiedzieć o oleju z czarnuszki. Olej z czarnuszki nazywany czarnym złotem. To jest unikalny olej, jaki wspomaga układ trawienny, po pierwsze. Po drugie, bardzo fajnie łagodzi stany alergii. Alergie, zaparcia na włosy, na paznokcie. Bardzo dużo zawiera witaminów, mikroelementów. Tłoczymy małymi partiami i zawsze tłoczymy jego na zimno, nie więcej niż 25 stopni, żeby wszystkie właściwości zdrowotne zachowały się w tej buteleczce. Olej z czarnuszki bardzo jest rekomendowany dzieciom, żeby jedną łyżeczkę dziennie dawać dzieciom, żeby poprawić ich układ trawienny, układ odpornościowy. Jak mówiłam, bardzo fajnie działa na alergię, na problemy skórne. W ogóle jest każdemu. Nie wiem, tylko trzeba zaczynać z małych doz, z małych łyżeczki, bo jest taki bardzo specyficzny w smaku i trzeba się przyzwyczaić do tego oleju. Też można dodać na przykład do sałatki lub wypić łyżeczkę, ale dodać soku z cytryny, nie zapiwając wodą. Także też bardzo, bardzo rekomenduję. Nasz olej z czarnuszki znajdziesz w zakładce oleje na naszej stronie internetowej smakiaromat.com. Zapraszam serdecznie do zakupu.